Cześć, dzisiaj Wam pokażę smart rozwiązanie dotyczące ogrzewania w naszych mieszkaniach. Jeżeli macie Home Assistanta zainstalowanego, macie w mieszkaniu grzejniki, to właśnie dzisiaj pokażę Wam, jak dzięki trzem urządzeniom możecie to zautomatyzować i tak jak ja zaoszczędzić na tym. Jeżeli chodzi o oszczędności, to od razu Wam powiem, że w ciągu 3 lat zaoszczędziłem już 1500 zł na samych rachunkach. Także to rozwiązanie jest naprawdę jedno z moich ulubionych, które tak naprawdę było pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem po instalacji Homa. I od razu Wam powiem, w jaki sposób to oszczędza. Pamiętajcie, że zwykła głowica taka manualna tak naprawdę posiada taką blaszkę bimetalową i na podstawie temperatury ona się rozszerza albo kurczy, wtedy załącza nam grzanie. Jeżeli chodzi właśnie o głowice, które ja stosuję, to są całkowicie cyfrowe i nie pobieram z nich informacji dotyczącej temperatury. Mam na to oddzielny czujnik, który jest tak naprawdę w środku pokoju. Ze względu na to, żeby dokładnie mierzył temperaturę, montujemy go w środku pokoju. Zaraz Wam pokażę. I na tej podstawie temperatura jest zaczytywana. Pamiętajcie, że nigdy Wam dokładnie grzejnik, który na przykład z głowicy pobiera temperaturę, nie będzie dokładnie mógł zmierzyć tą temperaturę, dlatego że w tym kącie, gdzie macie grzejnik, tam będzie na pewno cieplej niż na drugim końcu na przykład salonu czy też pokoju. I też warto wspomnieć, że grzejniki są montowane przy samych oknach. W momencie, kiedy otworzymy takie okno, no to zimne powietrze trafia, no i grzejnik się automatycznie nam włączy i zacznie grzać. W tym momencie, kiedy mamy to rozwiązanie, to wówczas, jeżeli nawet okno otworzymy, no to grzejnik się nie włączy do momentu, kiedy czujnik, który jest na przykład na końcu czy na środku pokoju, nie spadnie temperatura znacznie w mieszkaniu. To też jest jakby jeden ze sposobów oszczędności. I pamiętajcie, że głowica oparta na blaszce bimetalowej nie jest tak samo dokładna jak czujnik cyfrowy. Czujnik cyfrowy ma skalę błędu od 0,1 do 0,2 stopnia, natomiast taka głowica na bimetalu, różnica może nawet sięgać 4 stopni, więc jest to naprawdę ogromna różnica. Co warto jeszcze wspomnieć na temat tych trzech urządzeń? Każde urządzenie jest na baterię i od momentu, kiedy założyłem je, czyli już 3 lata, tak naprawdę nie wymieniałem tych baterii, wszystko działa dalej, więc to rozwiązanie również jest, jeżeli chodzi pod tym względem, mega. Ze względu na to, że na przykład jeżeli prądu nie mamy w domu, no to i tak to rozwiązanie będzie działało, Jeżeli na przykład mamy zasilanego Homa na jakiejś awaryjnej stacji zasilania, na przykład tak jak ja stosuję EcoFlow, więc u mnie w momencie, kiedy zanik jest prądu, czy też to cały system tak nadal pracuje, więc to jest też mega. Pierwszym takim urządzeniem, od razu co Wam pokażę, to jest czujnik temperatury i wilgotności od Sonoffa. To ten wyżej, ten większy. On jest na takiej podstawce, on został przyklejony, możemy go ściągnąć i założyć. No i on nam mierzy temperaturę, jak widzicie jest 24,2 stopnia u mnie w mieszkaniu, wilgotność to 50%. Tutaj na dole mam już stary system, kiedy jeszcze nie miałem Home Assistanta, założyłem Xiaomi czujniczek na Bluetootha. I jak widzicie, temperatura jest bardzo zbieżna ze sobą. Ta różnica wysokości powoduje to ten 0,1 stopnia. No i to tak naprawdę czujniki oba są bardzo dokładne i sprawdziłem i oba nie mają praktycznie żadnych różnic. Druga rzecz, jaka będzie nam potrzebna, to będzie czujnik zamknięcia i otwarcia drzwi czy też okna. Co nam to daje? Zabezpiecza nas przed tym, że jeżeli wyjdziemy z domu, zostawimy okna otwarte, zapomnijmy o tym fakcie, to czujnik wykaże, że jest otwarte i po minucie na przykład zamknie nam grzejniki. Także sami sobie zadajcie pytanie, ile razy udało Wam się zostawić okna otwarte w domu i wyjść na przykład na zakupy i zapomnieć zakręcić na przykład grzejników. Ludzie na to uwagi nie zwracają, natomiast jeżeli to się dzieje notorycznie przez cały rok, no to uwierzcie mi, że w ten sposób można dużo stracić. I ostatnią rzeczą, jaka będzie nam potrzebna, to będzie głowica, która steruje naszym grzejnikiem. Tutaj, jak widzicie, jest głowica od Sonoffa. No, koszt takiej głowicy to jest jakieś 180 zł, można nawet taniej kupić, jeżeli się kupuje na przykład 4. Również jest dostępna na Allegro. Ogólnie wszystkie te rzeczy są dostępne na Allegro. I tutaj jest LC, czyli Lock Child, żeby tutaj dzieci nie bawiły się, nie kręciły, nie zmieniały temperatury. Oczywiście tutaj od strony Homa możemy sobie sterować temperaturą na komórce czy też na komputerze. Głowica oczywiście jest na baterię, tu chyba 3 albo 4 paluszki wchodzą, tak jak mówiłem, już od 3 lat nie zmieniałem, także bardzo długo działa sobie na tych bateriach. Oczywiście stan baterii też nam w Homie pokazuje, kiedy się nam jakieś urządzenie rozładuje, jest też informacja, możemy nawet sobie przypomnienie ustawić, wszystko zależnie od tego, jak sobie tam skonfigurujemy. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda w Homie. Tutaj trzeba zainstalować sobie dodatek Better Thermostat i po zainstalowaniu oczywiście tam sobie wszystko konfigurujemy. Tutaj mogę nagrać Wam oddzielny odcinek na temat, jak to skonfigurować, ale bardzo dużo też w sieci jest już tak naprawdę poradników, jak możemy to zintegrować w samym Homie. Tu jak widzicie mam już w każdym pomieszczeniu zainstalowane głowice, czujniki oraz czujniki temperatury. I tu jak na przykład w sypialni macie informację, że ta ikonka po lewej stronie jest niebieska, to znaczy, że okno jest otwarte, dlatego były nam właśnie potrzebne czujniki, żeby system sobie tutaj ta nasza automatyzacja dbała o to, że jak otworzę okno, no to ma wyłączyć całkowicie grzanie. No i teraz jak widzicie jest całkowicie wyszarzone. Na przykład, a w łazience na przykład nie mam okna, więc tutaj cały czas ogrzewanie będzie działać, zależnie od temperatury, jaką mu ustawimy. I teraz przejdę sobie do salonu i tutaj zobaczycie, że jest taki zielony listek, to znaczy, że tryb letni jest włączony, czyli jeżeli temperatura spadnie poniżej 18 stopni, tak jak tutaj jest ustawione, to dopiero zacznie nam ogrzewanie grzać. Ta ikona, czyli te drzwi, to tak jak już wspomniałem, to jest ikona pokazująca nam, czy jest otwarte okno, czy też zamknięte. W tym momencie tutaj jest wyszarzone, czyli w salonie mam zamknięte drzwi. Ta ikona po prawej stronie, to słoneczko z termostatem, to jest informacja właśnie o trybie, czy jest letni, czy też nie. No i on sczytuje nam informację z pogody, która jest w Homie, jaki mamy okres. No i jak widzicie, teraz jest u mnie włączony tryb letni. Tu oczywiście po lewej stronie mamy, czyli tutaj 24,6 to jest informacja z naszego czujnika, który mamy tam gdzieś na końcu, czy też w środku pokoju, jaka jest obecna temperatura w pomieszczeniu i 49,2 to jest wilgotność. Oczywiście tu możemy ten tryb sobie też zmienić. Jak klikniemy sobie na nagrzanie, no to tutaj ustawiane jest 7. Możemy na przykład przejść na 21, no i zaraz nam się grzejnik odpali, jeżeli ustawimy powyżej tych 24, na przykład na 30 stopni. Jak widzicie, pojawiła się ta ikona w środku, to znaczy, że grzejnik właśnie zaczął grzać. I jeżeli chodzi o samego Homa, ja mam tutaj zakładkę ogrzewanie właśnie, w której sobie to wszystko poustawiałem. Natomiast jeszcze mam tutaj telefony, energię, dziennik, historię i tak dalej. Ale na głównej tablicy również mam, jak zobaczycie, tu jest właśnie aplikacja też wbudowana w Homie, która nam sprawdza właśnie, jaka jest temperatura na dworze. Oprócz tego właśnie tutaj chciałem Wam pokazać wszystkie czujniki temperatury mam też zintegrowane z główną tablicą, czyli dodane. Jak widzicie, mogę podglądać informacje, w jakim pokoju jaka jest temperatura. Oczywiście automatycznie u mnie to się wszystko dba o ogrzewanie, moja automatyzacja. Także jeżeli macie Home Assistanta, to rozwiązanie jest must have. Jeżeli chcecie zaoszczędzić w swoich mieszkaniach, naprawdę to działa, to się sprawdza. Przetestowałem na sobie, jestem naprawdę zadowolony z tego rozwiązania. Nawet dzięki temu zwrócił mi się, że tak powiem, cały home. Ta pierwotna moja instalacja, którą terminal kosztował, nie wiem, 150 zł, kontroler Zigbee drugie tyle, czyli mamy już 300. No i pododajmy sobie na przykład czujnik Aqary to 40 zł, czujnik Sonoffa 40 zł i najdroższa rzecz to będzie Jeżeli chodzi głowica, też Sonoffa, ona kosztuje 189 zł. Nawet łączny ten cały koszt zainstalowania Homa plus kupienia tych urządzeń związanych z ogrzewaniem, to i tak wyszło powiedzmy mniej niż tyle, co zaoszczędziłem. Więc myślę, że to rozwiązanie jest mega. Filmik nagrałem, ponieważ chciałem tych, co mają Homa, zainteresować tym tematem, pokazać, że jest możliwość oszczędzenia realnego i te koszty się jednak zwracają. A osoby, które nie mają Homa, żeby zachęcić po prostu do korzystania z tego rozwiązania. Pamiętajcie, że Home Assistant jest całkowicie darmowy. Jedynie co, jakie koszty ponosimy, no to musimy to zainstalować gdzieś u siebie, czy na mini komputerze, czy też na jakimś terminalu. Także nie są to wysokie koszty. I również chciałem pokazać tym osobom, że jednak da się zaoszczędzić w mieszkaniu, że to są smart pomysły. No a Home pokazuje, daje nam takie możliwości zaoszczędzenia, realnego zaoszczędzenia w naszym mieszkaniu. W kolejnych odcinkach pokażę Wam automatyzację światła, czy też rolet. Jeżeli chcecie, żebym nagrał filmiki, jak to wszystko postawić, zainstalować Homa, na jakich urządzeniach, no to napiszcie w komentarzu, to wówczas Wam pokażę. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, hej!